Z górnego menu wybierz wirtualne wizyty. Na wybranej ofercie kliknij w ikonkę z kamerką. Uzupełnij dane prezentacji, datę oraz dane klienta. Prezentacja zapisze się w Twoim terminarzu. Pamiętaj o uzupełnieniu adresu e-mail. Wyślij zaproszenie, odbiorca otrzyma wiadomość e-mail z linkiem do prezentacji. Aby rozpocząć prezentację, kliknij Przejdź agent. Zasymulujemy okno, które widzi klient. Podczas prezentacji ma on do dyspozycji własny notatnik oraz informacje o ofercie. Rozpoczynamy prezentację. Od momentu włączenia transmisji klient widzi każdy ruch w oknie prezentacji. Prezentacja pozwala rysować na panoramach w celu podkreślenia istotnych fragmentów. W tym czasie możesz rozmawiać z klientem przez telefon lub przez komputer. Kliknij przycisk Włącz dźwięk. Możesz rozmawiać tak jak przez Skype. Możesz wybierać wszystkie sceny i prezentować je online. Masz dostęp do galerii, możesz podczas prezentacji pokazać wszystkie zdjęcia. Opcjonalnie do użycia jest czat z możliwością dodawania załączników.
Zawsze pod ręką masz informacje o nieruchomości. Do dyspozycji masz również notatnik niewidoczny dla klienta. Z poziomu prezentacji wyślij ofertę na e-mail. Zakończenie prezentacji. Wyślij podziękowanie i wybierz, co ma zostać wysłane w wiadomości. Z tego poziomu możesz również stworzyć poszukiwanie. Odbiorca otrzyma e-mail zgodny z wybranymi przez Ciebie kryteriami.